Poniedziałkowy, energetyczny dzień dobry, Mania się kłania. Dzisiaj jest chyba najpiękniejszy dzień tej zimy. Jest słonecznie, jest śnieżnie i jeszcze ten szron na drzewach. Ja dzisiaj będę Wam pokazywać widoczki. Także patrz, patrz. Słuchaj, no jest pięknie, prawda? Powiem Ci, że taka pogoda we mnie wyzwala wspomnienia dzieciństwa. Dlatego, że jak byłam mała, jeździłam co roku z rodzicami zimą na ferie do Krynicy Górskiej. No i wiadomo, że zimą no to całego dnia na dworze się raczej nie spędza. Trzeba było wynaleźć jakieś zajęcie dla dziecka w domu. I wtedy rodzice kupili mi takie pierwsze solidne puzzle. A chyba wtedy siedemset elementów to było, a to były czasy, no takie tuż po P R L-owskie, więc czy nawet jeszcze, już nawet nie pamiętam. Więc e, no, było to naprawdę na miarę sukcesu, że takie puzzle udało się dostać. No i właśnie na tych puzzlach był, były góry. Chyba to był kościółek Wank w Karpaczu. E, I właśnie taka, w takiej przepięknej pogodzie zrobiony, z takimi drzewami białymi, prześlicznymi, więc jak patrzę dzisiaj, to mam po prostu flashback z dzieciństwa. No ale czyż nie jest pięknie? A pies jaki szczęśliwy. Ona uwielbia śnieg. To są chyba jak większość psów. Owczarków na pewno. No dobrze, ja już dzisiaj nic nie gadam. Trochę jeszcze dla Ciebie obrazków. Nie będę się już pokazywać, bo przekręciłam kamerę, z tej strony jest lepsza rozdzielczość, więc to wszystko ładniej wygląda. Fantastycznego poniedziałku Ci życzę. Cudownej pogody. W ogóle daj znać, jaka pogoda u Ciebie. Trzymaj się cieplutko. Miej fantastyczny dzień. Pa, pa. Te drobinki mrozu to nie jest filtr. One tak naprawdę dzisiaj.